Nawet 1 000 000 złotych kary za rozpowszechnianie fake newsów medycznych. Kilka dni temu w polskim rządzie rozpoczęły się prace na temat projektu ustawy, która ma nakładać nawet 1 000 000 złotych kary za rozpowszechnianie fake newsów medycznych. W mediach nazywa się to Lex Szarlatan. Jak czytamy w jednym z artykułów, praktyki pseudomedyczne według projektu będą obejmować nie tylko stosowanie metod, które nie mają naukowego potwierdzenia skuteczności, ale także szerzenie dezinformacji medycznej, zwłaszcza w przypadku, gdy osoby promujące takie metody uzyskują korzyści finansowe lub osobiste. W projekcie znalazła się także propozycja nałożenia kar finansowych do 1 000 000 złotych na podmioty udzielające świadczeń zdrowotnych, osoby fizyczne, osoby prawne lub jednostki organizacyjne, które stosują pseudomedyczne praktyki. Kara ta ma być narzędziem do odstraszania od takich działań, które mogą nie tylko zagrażać zdrowiu pacjentów, ale również wprowadzać ich w błąd. Wrzucę Wam jeszcze informację z Rządowego Centrum Legislacji, żebyście zobaczyli i zobaczyły, na jakim etapie jest ten projekt ustawy. Ja wrzucałem tą informację w swoich social mediach i mogłem zauważyć takie dwa, może skrajne to za mocne słowo, ale dwa kontrastujące ze sobą obozy, jeżeli chodzi o tą reakcję na projekt Lex Szarlatan. Z jednej strony mamy te reakcje pozytywne wśród lekarzy, dietetyków, specjalistów z wykształceniem medycznym, którzy mówią, że w końcu będzie jakiekolwiek narzędzie, które może ukrócić ten absolutnie dziki zachód w rozpowszechnianiu informacji. Po drugiej stronie mamy obóz, który, może brzydko mówiąc obóz, ale gro ludzi, która w swojej reakcji mówi, że no, nadchodzi Orwell, nadchodzi totalna cenzura, pełna kontrola i za chwilę już tylko Big Pharma będzie mogła wypowiedzieć się w internecie na temat zdrowia, natomiast wszyscy inni ludzie będą po prostu za to karani. W artykule MedExpress chciałbym jeszcze przytoczyć Wam jeden fragment. Nowelizacja po raz pierwszy definiuje pojęcie praktyki pseudomedycznej. Będzie nią m.in. działanie osoby niewykonującej zawodu medycznego, oferowanie metody nie będącej świadczeniem zdrowotnym, której przypisuje się skuteczność medyczną, w sposób mogący zaszkodzić pacjentowi lub odwodzić go od leczenia konwencjonalnego. Przykłady takich działań to terapie jodem w chorobach onkologicznych, leczenie bezpłodności suplementami, odczulanie biorezonansem, holistyczne programy leczenia autyzmu, stosowanie płynu Lugola w chorobach tarczycy. Projekt przypisuje Rzecznikowi Praw Pacjenta nowe kompetencje dotyczące monitorowania i przeciwdziałania tego typu praktykom. Co istotne, pseudomedycyną będzie też działalność prowadzona bez odpowiednich zezwoleń lub rejestracji. No dobrze, ja nagrywam ten film właściwie z jednego powodu.
Chciałbym wam powiedzieć, że ja nie jestem zwolennikiem nakładania kagańców jako takich. Mało tego, wśród moich znajomych lekarzy też pojawiają się odgłosy wątpliwości, że to może być szkodliwy przepis, który będzie nadużywany, który nawet będzie pociągał do odpowiedzialności osoby, których celem nie jest rozpowszechnianie fake newsów, których celem nie jest szkodzenie pacjentowi, których celem nie jest odwodzenie pacjenta od metod konwencjonalnych, tylko ich uzupełnienie lub działanie w tak zwanym off-labelu. Ja właściwie ku temu się nawet trochę skłaniam, to znaczy uważam, że egzekucja później tego przepisu może być czasami niesprawiedliwa, nadużywana, może dostać się po głowie nie tym ludziom, którym powinno się dostać w świetle tych przepisów, w świetle tej ustawy. Problem jest tylko taki, że pomiędzy super, tak, niech ta ustawa przejdzie, a tym, że to jest Orwell, że to na pewno lobbying Big Pharmy, jest jeszcze tak zwany światłocień. Bo do mnie nie do końca przemawia to, że to akurat Big Pharma wylobbowała sobie ten projekt ustawy, dlatego że gdyby to chodziło o Big Pharmę, to dlaczego dopiero teraz? Dlaczego nie już od wielu, wielu lat? Ja osobiście, i to jest moje prywatne zdanie, nie musicie się absolutnie ze mną zgadzać, natomiast chciałbym przedstawić pewną perspektywę. Uważam, że powodem powstania projektu ustawy Lex Szarlatan są właśnie szarlatani. Nawet wśród osób, z którymi rozmawiałem, którzy trzymają kciuki za to, by ta ustawa przeszła, to nie jest tak, że te osoby uważają, że to jest idealna ustawa, że to jest świetny przepis, że dokładnie w takim kształcie to powinno wyglądać, ale te osoby mówią, że do jasnej, ciasnej niech przejdzie cokolwiek, co da jakiekolwiek narzędzia, które ukrócą ten obecny dziki zachód, jeżeli chodzi o dezinformację i fake newsy, nawet jeżeli jest on nieidealny, nawet jeżeli będzie on nadużywany. Także żyjemy w takich dziwnych czasach, gdzie osoby, które uważają, że ta ustawa jest szkodliwa, i tak mogą trzymać kciuki za to, żeby ona przeszła i nie, te osoby nie mają nic wspólnego z dostawaniem 50 odrzutowców od Big Pharmy. Wiecie, do tych z was, którzy mają, ja naprawdę rozumiem te reakcje, że nadchodzi Orwell, że nadchodzi cenzura i tak dalej. Mam do was takie ćwiczenie teoretyczne, eksperyment myślowy lub po prostu pytanie. Co byście zrobili i zrobiły, jeżeli czytacie przypadki, w których gość zaleca picie rozpuszczalnika pacjentce z nowotworem piersi? I to jest gość, który ma potężne, ogromne zasięgi, który wpływa na szereg różnych ludzi, a ten przypadek tej pacjentki, która zmarła, to jest jeden z wielu przypadków, to nie jest jedyny przypadek, to jest właściwie wierzchołek góry lodowej. I takich gości, którzy mają być może mniejsze zasięgi, być może są mniej rozpoznawalni, jest mnóstwo w naszym kraju. Co byście zrobili i zrobiły, gdybyście mogli, mogły kształtować prawo?
Olać temat, czy coś z tym zrobić, jeżeli tak, to co? Jakby to mogło wyglądać? Bo z mojej perspektywy, jako gościa, który gdzieś tam prowadzi sobie kanał na YouTubie, ma też poradnię dietetyczną i na co dzień pracuje w tej branży, to nie jest tak, że osoby, które słyszą pij DSMO, czyli rozpuszczalnik, to są osoby, które od razu będą miały włączoną lampkę czerwoną i będą wiedzieć, że to jest absolutnie fake news i jak najdalej z tego miejsca. Sprawa jest dużo bardziej skomplikowana, bo wyobraźcie sobie, że macie nowotwór, jesteście przerażeni, dajecie sobie wzbudzić taką fałszywą nadzieję przez osobę, która jest wpływowa, która ładnie mówi, która ma zasięgi, która ma ten efekt aureoli w swoich social mediach, używa trudnych, skomplikowanych słów i mówi, że wszystko będzie super, a przy okazji was nastraszy statystykami związanymi z metodami konwencjonalnymi. Druga sprawa. Jak sobie czytam reakcje ekspertów, w cudzysłowie ekspertów, swoją drogą mija już miesiąc, od kiedy czekam na odpowiedź Bartka Czekały na temat swoich wielkich mądrości i przytaczania badań, które mówią zupełnie coś innego niż on sam, powołując się na te badania. To to jest absolutnie cudowne, jak gość, który sam tworzy tego typu informacje, później próbuje sprowadzać tą narrację do czegoś takiego. Ja wam przeczytam jego wpis na Twitterze. A jak nie, to niedługo paka za słowa, że mięso jest zdrowe, a rumianek może pomóc z układem pokarmowym czy snem, bo nikt nie będzie sponsorował badań na 2000 osób z grupą kontrolną i randomizacją, aby to udowadniać, nie ma na to pieniędzy. Aha, i Bartek, jak coś, to są randomizowane badania o rumianku. Są nawet metaanalizy z tych randomizacji. Już teraz szkalują lekarzy, którzy krytykowali pandemię, mimo że badania jasno pokazują, że ci lekarze mieli rację. Zaraz będzie kaganiec praktycznie dla każdego rodzaju leczenia, poza farmakologią, raj dla firm farmaceutycznych tuż za rogiem i równocześnie dystopijny koszmar dla pacjentów. Czekam na zbiorowe palenie książek o ziołolecznictwie, jak za starych dobrych lat. Tak, Bartek, tak. To na pewno ten rumianek dał pretekst dla rządu, by tworzyć tego typu projekty ustaw. Na pewno. Na pewno nie ma to nic wspólnego z wmawianiem ludziom, że chodzenie z mega podwyższonym cholesterolem LDL jest spoko, jeżeli nie masz stanów zapalnych.
Czyli jeszcze raz, same lipoproteiny LDL, jeśli ktoś ci mówi, że powodują miażdżycę, to jest kretynem po prostu. Niezależnie od tytułu naukowego jest kretynem. Lipoproteiny LDL nie są w stanie w żaden sposób wywołać miażdżycy.
Na pewno nie ma to nic wspólnego z takimi fragmentami jak u braci Rodzeń, którzy gadają, że hipercholesterolemia rodzinna może być chorobą ochronną.
Rodzinna. Bo ktoś może powiedzieć, o, tutaj mamy genetyczne predysponowanie do występowania wysokiej ilości cholesterolu. Ale nie jest to też takie oczywiste, bo dane są niespójne. Okazuje się, że w pewnym wieku jednak hipercholesterolemia rodzinna, te osoby żyją nawet dłużej niż osoby bez hipercholesterolemii rodzinnej, czyli ryzyko jest zwiększone w młodszym wieku, ale jak przejdą przez pewien wiek, to wtedy W pewnym sensie jest to protekcyjna choroba i oczywiście jeżeli te osoby mają też wysokie trójglicerydy, to dieta ketogeniczna zdecydowanie obniża trójglicerydy i pośrednio zmniejsza ryzyko sercowo-naczyniowe u takich osób.
Na pewno to nie ma związku z takimi filmikami jak twój, gdzie ewidentnie straszysz, zniechęcasz do tego, by stosować statyny przez pacjentów. Na pewno to nie ma z tym nic wspólnego. Jestem absolutnie przekonany, że Big Pharma i rząd uwziął się na ten cholerny rumianek. Bo to pewnie rumianek sprawia, że lekarze nie są w stanie nawiązać normalnego dialogu z pacjentami. To pewnie ten rumianek sprawia, że pacjenci nasłuchają się różnych teorii z D wziętych, później idą do lekarza i robią coś dokładnie odwrotnego. Trochę tak jak ty w swoich filmach, kiedy przytaczasz prace, które mówią coś dokładnie odwrotnego. Tylko że ludzie nie chcą tego sprawdzać, nie chcą tego weryfikować, bo tobie po prostu ufają. Więc ja osobiście nie jestem zwolennikiem takich rozwiązań kagańcowych, gdzie się nakłada kaganiec na dany obszar. Nie jestem zwolennikiem, ale róbcie tak dalej. Dalej twórzcie te fake newsy, dalej nagrywajcie więcej takich odklejonych treści, róbcie tak dalej. Niech będzie jeszcze więcej przypadków pacjentów, którzy chodzą z podwyższonym cholesterolem, którzy nie chcą słuchać się lekarzy, bo mają w głowie absolutne fake newsy, które wygenerujecie, a później gadajcie, że to na pewno ten cholerny rumianek sprawia, że nadejdzie Lex Szarlatan. Good luck. Bardzo, bardzo uczciwe, super podejście, naprawdę. Ja wiecie, jestem może trochę ze starej szkoły i takiej utopijnej, ale jeszcze parę lat temu słowo medycyna alternatywna czy altmed jakoś przechodziło mi przez gardło, dlatego że sam poniekąd wywodziłem się z tego nurtu myślenia, tylko że to, co wydarzyło się w ciągu ostatnich paru lat, to jest jakieś pomieszanie z poplątaniem, jakaś kompletna aberracja, która sprawiła, że dzisiaj nie chciałbym mieć z tym słowem nic wspólnego i powiem wam dlaczego. Dlatego, że jeszcze parę lat temu, przynajmniej w tej szkole, którą ja wyznawałem, altmed, medycyna alternatywna, cokolwiek takiego, jakkolwiek byśmy chcieli sobie to etykietować, polegało na tym, by wiedzieć co najmniej tyle, ile medycyna konwencjonalna. Słowo co najmniej oznacza wiedzieć tyle samo i więcej. Wiedzieć tyle samo i szukać więcej, niuansować. A dzisiaj oznacza to mniej więcej to, że jak coś mówi medycyna konwencjonalna, to my się ustawiamy o 180 stopni, mówimy jakieś naprawdę odklejone treści, dobieramy sobie albo nagłówki badań, albo jakiejś fatalnej jakości badania, które to podeprą, udajemy, że innych badań nie ma, a jeżeli inne badania są, to są na pewno opłacone i jest wielki spisek. A jak ktoś nas krytykuje, to pewnie jest opłacony przez Big Pharma.
No i oczywiście jeszcze dodatkowo polaryzujemy społeczeństwo na tych, którzy myślą niezależnie i na całą resztę debili. I tak jak już zdążyłem, mam nadzieję, to mocno zasygnalizować, ja naprawdę nie jestem zwolennikiem takich kagańców, tylko że to wy, drodzy youtuberzy, dajecie dzień za dniem preteksty dla rządu, by takie kagańce powstawały, a później będziecie gadać, że to nie wasza wina, to nie przez was, tylko przez pewnie jakąś big farmę, która się uwzięła na ten zasrany rumianek. Super.
Wysyłałeś takie rzeczy? Ale nie to.
Ale żeby nie było, że tylko narzekam, że tutaj cały film ma gorzki wydźwięk, chociaż gorycz, jak to mówią w dietetyce, może poprawiać trawienie, to jest z tego całkiem niezłe wyjście. Dla was, dla twórców robiących bzdury, szerzących dezinformacje. Jest dla was wyjście. Tylko zakładam, że wy z tego wyjścia nie będziecie chcieli skorzystać, nie? Wyjście jest takie, by przestać nagrywać bzdury. Wyjście jest takie, by wykorzystać swoje wielkie zasięgi, wielkie talenty i zdolności. Mówię to bez ironii. Wy macie te zasięgi, wy macie te skille, potraficie docierać do ludzi, wywierać na nich wpływ. Wykorzystać je w dobrym celu. Wykorzystać je w takim celu, by naprawdę wyposażać pacjentów w rzetelną wiedzę, by niuansować konsensus, a nie go rozwalać, by przestać dawać preteksty lekarzom, NIL-owi, rządowi, rzecznikom do tego, by tworzyć takie rozwiązania. By przestać zachęcać ludzi do picia horrendalnych ilości płynu Lugola, wybierając sobie jakieś logiczno brzmiące bzdety, które nie mają nic wspólnego z medycyną. By przestać gadać, że wszyscy lekarze tylko przepisują te statyny i nic innego, tylko pokazać pacjentom, jakimi algorytmami postępowania kierują się lekarze, co to jest punktacja SCORE, gdzie są punkty włączenia statyn, w jakich sytuacjach, jaki to ma związek ze stylem życia, z oceną ryzyka, zamiast gadać, że lekarze to tylko te statyny, bo są opłacani przez Big Pharma. Tylko naprawdę zacząć dawać wiedzę, a nie dawać propagandę ubraną w wiedzę i dzielić społeczeństwo, tworzyć jakieś absolutnie sztuczne i szkodliwe konflikty na linii pacjent-lekarz. I wiecie, tak, to byłby wielki problem dla was, biorąc pod uwagę, że macie społeczeństwo czy społeczność swoją, którą nauczyliście tego, że jesteście tacy antysystemowi i w ogóle przebudzeni i tak dalej, a nagle byście tworzyli treści, które no nie tyle chcą rozwalić wypracowaną wiedzę medyczną, tylko ją zniuansować, właściwie to ją promować, bo lekarze nie mają zbyt dobrych możliwości, by to promować, bo jak masz 8, 7, 6, 5 minut realnie na pacjenta po wklepaniu wszystkich danych do klawiatury, to gdzie jest ten czas na rzetelną edukację? Ale wy macie te możliwości. Moglibyście to robić. Moglibyście zmienić swoje stanowisko. Moglibyście się zainteresować oficjalnymi wytycznymi, pojeździć trochę na kongresy, pogadać z tymi stowarzyszeniami, zobaczyć, gdzie leżą problemy, które odpowiadają za to, że system ochrony zdrowia w Polsce wygląda jak wygląda i proaktywnie wziąć się do roboty i robić dobrą, uczciwą, rzetelną robotę zamiast tej dezinformacji. Ja osobiście uważam, że długoterminowo moglibyście na tym absolutnie zyskać, wygrać. Ale długoterminowo. Krótkoterminowo to by pewnie oznaczało dla was trochę hejtu, trochę utraty zasięgów, może trochę odpływu klientów. No tak, to jest jakoś tam bolesne, ale poradzilibyście sobie z tym, a w miarę upływu czasu na dłuższą metę to by naprawdę działało dużo lepiej. Tylko że wy prawdopodobnie tego nie zrobicie. Tak na 90 parę procent jestem przekonany, że tego nie zrobicie. Że jeżeli coś może pójść źle, to pójdzie źle, zgodnie z prawem Murphy'ego, więc wy zamiast tego będziecie podkręcać społeczeństwo, że ten projekt to jest projekt finansowany przez Big Pharmę, że ten projekt ma zamordować rumianek, oczywiście, tak. I póki ta ustawa nie wejdzie, będziecie próbowali wycisnąć na maksa, ile się da z dalszego robienia fake newsów. Uważam, że właśnie tak zrobicie. A szkoda, szkoda. Bo macie tą drugą opcję, tą bramkę numer 2, która jest cały czas otwarta. Ja nie wiem jak z innymi twórcami, nie wiem jak z innymi specjalistami, ja się nie chcę za nich wypowiadać, ale z mojej perspektywy sekunda, w której zmienicie podejście, strategię i zaczniecie dawać dobrą wiedzę, to jest sekunda, w której ja przestaję mieć z wami jakikolwiek problem. Bo uważam, że zamiast was kancelować takimi ustawami jak Lex Szarlatan, lepiej was zachęcić do tego, byście wykorzystali swoje możliwości, zasoby, zasięgi, umiejętności do tego, by dawać dobrą, rzetelną wiedzę. No, ale zobaczymy, bo coś czuję w kościach, że tutaj jednak zadziała prawo Murphy'ego. Jest też szansa, że sam wydźwięk tej ustawy i to, że ona zaczyna krążyć, was troszeczkę nastraszy i sprawi, że jak już ponarzekacie sobie, że to pewnie o ten cholerny rumianek chodzi i Big Pharma, to mimo wszystko przestaniecie nagrywać tak odklejone treści. Jest szansa, że zadziała tutaj bardziej element strachu, że może po przeprowadzeniu tej ustawy rzecznik weźmie na warsztat kilku głośnych youtuberów, influencerów i ich odpowiednio mocno ukarze, wrzuci do tego publicznego wpisu, rejestru takich właśnie Lex szarlatanów i cała reszta ludzi potraktuje to jako straszak i przestanie nagrywać fake newsy. Jest też taka szansa i taki efekt bardziej odstraszający. Natomiast to wszystko nie zmienia faktu, że to w moim odczuciu wy daliście pretekst rządowi przez wiele lat robienia syfu, fake newsów, dezinformacji właśnie do przeprowadzenia tej ustawy, a dzisiaj, kiedy ta ustawa jest no, jakoś tam rozpracowywana, No to oczywiście będziecie grać rolę ofiary, uciśniętych, że to tam was chcą cenzurować i ten biedny rumianek. To jest standardowe zagranie. Bardzo słabe swoją drogą. Jest też totalnie przykra, smutna druga strona monety. Ja tutaj może powiem coś nie do końca popularnego z perspektywy lekarzy, ale jak wspomniałem, ja do tej branży wszedłem nie drogą takiej oficjalnej edukacji medycznej, tylko tak bardziej oddolnie. I po drodze, tylko że tu odnoszę się do tego, co było naprawdę, mam na myśli lata 2014-15, czyli dobre 10 lat temu, poznałem po drodze kilku naprawdę fajnych, zdroworozsądkowych naturopatów, naturoterapeutów, fitoterapeutów, zielarzy, którzy są dzisiaj no, w takiej pozycji, gdzie uważam, że oni będą potraktowani tutaj tak, no, będą poszkodowani, mówiąc krótko, właśnie tą ustawą. I to jest ten mega przykry obraz, że te najgłośniejsze kanały, te, które tworzą najwięcej bzdur, wygenerują zjawisko zbiorowej odpowiedzialności, w której po głowie dostanie się ludziom, którzy nigdy w życiu nie gadali takich bzdur, żeby chodzić z wysokim cholesterolem, że cholesterol jest przeciwzapalny, więc jak my możemy go obniżać, że tworzy hormony i cała reszta tych pozostałych bzdur. Te osoby nigdy nie wygłaszały czegoś takiego. Te osoby pokazywały i edukowały ludzi, jak metody naturalne mogą współpracować z metodami konwencjonalnymi. I tym osobom może się dostać po głowie. Przez was. I tak, i to są osoby, które w pełni uzasadnienie, usprawiedliwienie mogą mówić, że dostanie się im za mówienie o rumianku przez te osoby, które zachęcały do wypijania płynu Lugola na niedoczynność tarczycy. Pal 6, że jest efekt Wolffa-Chaikoffa, który może wywołać niedoczynność tarczycy od picia płynu Lugola, ale po co to ludziom nagrywać, nie? Lepiej nagrać logiczny wywód, żeby pić płyn Lugola. Także tyle z mojej strony. Jestem ciekaw waszych odczuć, waszego zdania, waszej opinii na ten temat. Ja, tak jak wspomniałem, nie jestem zwolennikiem tego rozwiązania, ale z drugiej strony w świetle tego, co na co dzień wrzucają naprawdę te kanały, które wygadują straszne bzdury i to na każdym kroku praktycznie, szczerze mówiąc, bardziej jednak zbliżam się do tych osób, które trzymają kciuki za tą ustawę, żeby przeszło cokolwiek, co ukróci ten proceder albo przynajmniej trochę odstraszy, niż żeby dalej to miało taką wolną, taki dziki zachód, który ma miejsce teraz, a wynika to z tego, nie z tego, że uważam, że to jest korzystne, dobre i nie będzie nadużywane, wręcz przeciwnie, Tylko z tego, że ja nie jestem tylko gościem, który sobie tutaj na biureczku siedzi i się tam wymądrza dla was na YouTubie, tylko mam też poradnię dietetyczną i współpracuję z ludźmi, nasi dietetycy współpracują z pacjentami i my po tej stronie, na tym froncie powiedzmy ochrony zdrowia widzimy, jakie są konsekwencje nagrywania tych bzdur w internecie. I to naprawdę czasami włosy dęba stają na głowie. Jak ludzie latają z cholesterolem po 800 mg na decylitr i nie będą zmieniać swojej diety, nie będą brać leków, bo się nasłuchali dwóch popularnych braci na YouTubie, że cholesterol jest super, a oni się dobrze czują, bo im taka dieta smakuje. No i kij, i nic nie zrobisz, nie? Także tak, dzisiaj więcej gorzkich słów, takiego wydźwięku może z frustracją, z nerwami, bo to też nie jest tak, że mnie to w ogóle nie dotyka. Dotyka. Ja tu totalnie chciałem wam uczciwie pokazać, jakie to we mnie też emocje wzbudza i pokazać, że to ja nie jestem absolutnie przekonany, że to wynika z jakiejś big pharmy, z jakiegoś spisku, tylko właśnie z tych różnych odklejek, które dały pretekst rządzącym, by się tym w końcu zająć. Także drodzy twórcy od wysokich cholesterolów, straszenia ludzi statynami, dzielenia społeczeństwa i podburzania ludzi do tego, by nienawidzić lekarzy, by im nie ufać, by z nimi nie rozmawiać, by oczywiście przy okazji nie sprawdzać rekomendacji, nie sprawdzać źródeł, na które wy się tam powołujecie. Brawo! To jest wasza zasługa. Lex Szarlatan to jest wasza ciężka, wieloletnia praca polegająca na generowaniu absolutnych bzdur. Jeszcze taka refleksja po treningu mi przyszła do głowy, że osobiście gdybym był właścicielem jakiejś Big Pharmy, to bym pięknie zacierał rączki właśnie przez takich youtuberów, bo prawdopodobnie Big Pharmie ciężko by było wylobbować samodzielnie tego typu przepis. Za bardzo by to wyglądało podejrzanie, za dużo osób mogłoby się do tego przywalić. Ale jeżeli pojawiają się preteksty społeczne, jeżeli zaczynają cierpieć ludzie, są medialne presje, ciśnienia, artykuły, przypadki ludzi, którym dezinformacja szkodzi, to jest to na rękę właśnie rzekomemu spiskowi Big Pharmie. Więc jeżeli jest jakiś spisek, jeżeli Big Pharma spiskuje tak bardzo, to wy, którzy tworzycie te fake newsy, długoterminowo pracujecie na korzyść tej Big Pharmy, z którą rzekomo walczycie. Zostawiam do przemyślenia. Jeszcze jedna kwestia. Wybaczcie, że tak dogrywam, ale nie chcę wracać do tego tematu za często, więc ostatnie słowo w tym temacie trochę do specjalistów. Taki mały może apel mój osobisty, żebyśmy nie byli bierni. Ja bardzo długo nie chciałem brudzić sobie rąk w postaci komentowania wszelkiej maści bzdur tworzonych przez różnych youtuberów, pseudoekspertów, bo to się wiąże z hejtem, dużym hejtem, sami widzicie.
To się wiąże z tym, że trzeba sprawdzać mnóstwo bzdetów i szykować do nich długo materiały, bo czasami, tak jak na Bartka dwu- czy jednominutowy dziwny tekst, trzeba było poświęcić naprawdę z 15 godzin roboty tak naprawdę na research, na montaż, na wrzucenie tego, opisanie i tak dalej. Ja w pełni rozumiem to, że może się nam nie chcieć, że może wam się nie chcieć z wielu różnych powodów, ale mam taki mały apel, żeby nie być biernym, ponieważ pięknym Eldorado jest to, kiedy my dajemy tym ludziom wolne pole do popisu. Kiedy ludzie, którzy są po drugiej stronie i słuchają tego wszystkiego, nie mają kontrargumentów, nie mają treści materiałów, które wyjaśniają te bzdury. To jest duży dyskomfort, to jest duże narażenie się na hejt, ale trochę w myśl profilaktyki, trochę w myśl zapobiegania powstawaniu problemów zdrowotnych, podjęcie tematu profilaktyki wymaga wysiłku, wymaga dyskomfortu, ale warto. Także nie bądźmy bierni. Zachęcam Was do tego. Zachęcam nie tylko specjalistów z oficjalnym wykształceniem, ale również właśnie naturoterapeutów, naturopatów, zielarzy i tak dalej, do tego, by pilnować własnej branży. Tyle. Zdrówka, wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnych materiałach już na inne tematy. Współpracuj indywidualnie z naszymi dietetykami. Szybko, prosto i bardzo skutecznie. Linki w opisie pod filmem.